Możesz sobie robić zdjęcia, Paula.
Ale ja zrobiłam zdjęcia.
No i witamy. Dzisiaj mamy niedzielę. Właśnie otworzyłem bramę od swojej posesji. Jedziemy z Pauliną do Zielonej Góry, czyli jakieś dwadzieścia siedem kilometrów od nas. Jedziemy na miasto trochę pozwiedzać. Coś wam ponagrywam, także serdecznie zapraszam. Także znajdujemy się właśnie w centrum Zielona Góra. Jesteśmy w samym rynku. Mimo tego, że jest niedziela, niehandlowa, wszystko zamknięte, to ludzie spacerują i zwiedzają. To te stare kamienice, nie? To ma taki styl. W Holandii tego nie ma i powiem wam, że naprawdę to ma swój urok. Środek miasta i stare poniemieckie kamienice. Zobaczcie to na wprost, jak to świetnie wygląda. Za to właśnie kocham Polskę. Za to, że ma swój styl, swój smak. Kurczę, naprawdę, tak mi się tutaj podoba. Ale to tylko ze względu na to, że w Zielonej Górze nie byłem, nie wiem, z pięć, sześć lat. W Holandii to jest wszystko na jedno kopyta. Zobaczcie, jak tutaj jest. Czerwony, pomarańczowy, turkusowy, zielony, szary. Wszystko ma swój kolor, nie? I co, że w Polsce coffee shop? Nie, no pewnie produkty C B D, nie? Zobaczcie. Tego jeszcze nie grali, no.
Bo pamiętasz, to były takie małe talerzyki mieliśmy, teraz jakie ona ma danie wielkie. A lasagna malutka, ale malutka.
Możesz sobie fotografować. Możesz sobie robić zdjęcia, Paula.
Ale ja zrobiłam zdjęcia.
Czekaj, powysyłam Paulinie to, zapisuję.
To jak zwykle na kanał, nie?
Nie, to chcę.
Na YouTuber, wiesz.
Przebitki robię.
A te ziemniaczki fajnie wyglądają.
No takie pieczone ziemniaczki, no.
No.
A powiem wam, że lasagne będę jadł pierwszy raz, nie? We włoskiej restauracji.
Tak?
Zawsze jak chodzę, to się ją omija, nie?
O, o.
Lasagne i spaghetti zawsze omijam.
Jedliśmy w Estikue, Kampen.
Nie, nie jedliśmy lasagne, nie.
To takie kochane, podoba mi się to zdjęcie, to, to, to ja tam twój to, to ładne jest.
Kosmopolitan.
To wyszło fajnie.
Jak twoje danie smakuje?
Mhm, ale gorąco.
To oczy zamknęłaś, ale dobra, Paula, wyślę ci to.
A co to jest za mięso?
Indyk, ja lubię indyka.
Indyko. W sosie śmietankowym?
Też lubię ten indyczka. Ja jadłam dzisiaj
Co?
W śmietankowym sosie?
ten, no też jedliśmy, nie? Indyka jakiś, ale bez sosu. No. To jest jakieś dziwne jakieś.
Dobre.
Te lodziki, o.
Powiem Wam, że restauracja naprawdę na kozaku. Każdy ma swój ręczniczek, czysty bierzecie, wycieracie sobie ręce i rzucamy tutaj. Idzie do prania. Także widzowie, tak spędzam właśnie urlop w Zielonej Górze. Zielona Góra, Nowa Sól, te miasto leżą koło siebie.
Wmerła, nie wmerła Ukraina, że nie wmerła, nie wmerła Ukraina. Kiedy razem jesteśmy jak rodzina, jest nadzieja, co wiecznie przypomina, że nie wmerła, nie wmerła Ukraina. Mama sopranto felice, perde ricordo Dante, la mia canzone di dice, è più per giorno se me. Mama, son tanto felice, vivere ricordo perché. Mamo, dziś składam tobie szczery hołd w piosence. Mamo.
Weź tego. Wszystko relakcjonujesz to. Czekaj, o tak.
A co za drink?
Sex on the beach.
Sex on the beach. Seks na plaży.
Seks na plaży mi się marzy.
O, to będzie dzisiaj grubo.
<laughs>
<laughs>
W saunie.
Nasypiecie sobie piasku do łóżka i...
Tak, i zawał.
A ja po polsku seteczka.
I zawał po, po, po dwóch minutach.
I Pepsi, nie? Po dobrym obiadku.
Po obiadku sobie teczkę.
Jak prawdziwy Polak, nie?
Mm.
Jak kopara, rapapara, rapapara, zasługuje na browara.
O, tu jest.
Rapapara, rapapara, nawet morda jak kopara.
Ten filmik, nie? Czekaj.
Palmiarnia Zielona Góra.
No, tam to jest to. No jak, kiedyś, kiedyś tak, no.
No, bo ci soli strzela,
Tak?
bo jak jedno.
Tego nagram. Oscyp, oscypeczki z żurawiną.
Ale byśmy do domu wzięli jeszcze.
No to weźmiemy na wynos, no.
Warkoczyki.
Wybierz jakieś.
Warkoczyki weźmiemy i...
Warkoczyki dobre do piwa są.
No fajnie wygląda, nie?
Bardzo fajnie, no. I smaczne. O, dziękuję.
Ja tutaj panu
Dobra, dobra. Już płacimy. Jeszcze tam będziemy brali. Co bierzemy jeszcze, Paula?
A to nie są wędzone. To weźmiemy wędzone czy nie wędzone?
Mogą być i wędzone.
A ja bym... No wędzone są lepsze, ale ja tych nie jadłam właśnie.
Lepsze wędzone, nie? Wędzone.
No dobra, weźmiemy te i te.
A co to jest to w tej przyprawie?
To jest niedźwiedzi czosnek.
Niedźwiedzi czosnek. To też może być dobre.
No.
Przepyszny ser, bo jest niewędzony, a
Tak?
Jak mozzarella podobnie.
aromat ma od zalewy.
To bierzemy. Co jeszcze bierzemy?
To bierzemy. No nie wiem, wybieraj.
A te są już wszystkie wędzone, nie?
To z boczusiem są, tak?
Bierzemy jeszcze te?
Bierz co uważasz.
Ty.
No i dobra, wróciliśmy do domu. Mamy zaopatrzenie oscypecków. Zobaczcie, w niedźwiedzim czosnku. Oscypecki takie, takie. No i za te jeszcze żurawina. Mama tutaj pokazuje. Czyli zapłaciliśmy za te cztery paczki oscypecków i żurawinę sto złotych niecałe, dziewięćdziesiąt pięć złotych wyszło. I żegnamy się, widzimy się w kolejnym odcinku. Udanego dnia. Do widzenia, widzowie.